Dzień dobry, Zosia i Tomek Lewandowscy.
Witamy.
Witamy <laughs> Was na naszych rozmowach. Dzisiaj kontynuujemy taki mini cykl o tym, jak sprawić, co wpływa na to, żeby małżeństwo, relacja małżeńska była szczęśliwa. I omawiamy 5 czynników szczęścia, które zaczerpnęliśmy od pana Dawida Myersa. Tak?
Tak.
Tak, tak. Psychologa, przedstawiciela, profesora, przedstawiciela psychologii pozytywnej.
Profesora psychologii.
Co prawda te 5 czynników on wyróżnił do życia indywidualnego człowieka, a my tak rozmawiamy sobie w kontekście, jak to u nas, relacji małżeńskiej. Dzisiaj drugi czynnik, pozytywne nastawienie i optymizm, a te 5, przypomnij Tomek, tak to ty.
To ja wymienię. Pierwszy, który już omawialiśmy, poczucie wpływu na swoje życie, sprawczość. Ten, który dzisiaj omówimy, o nim porozmawiamy, pozytywne nastawienie i optymizm. Trzeci to będzie poczucie sensu i celu w życiu. Czwarty, duchowość. Piąty, głębokie i szczere relacje z innymi ludźmi. O optymizmie dzisiaj, Zosiu.
Dzisiaj o optymizmie. Kiedyś chyba jakiś warsztat prowadziliśmy o małżeństwie z optymizmem.
Tak, to ja sobie zastrzegłem, że kiedyś taką książkę napiszemy o małżeństwie z optymizmem. Ale to był ogólny, duży temat.
Duży temat. Tak. Ten optymizm jest bardzo ważny w życiu człowieka, ale w relacji małżeńskiej szczególnie, tak bym się chciał powiedzieć.
Mhm. Tak, i to, co jakby na czym bazujemy, to jest to, że pan Myers powiedział, że ponad 50% <clears throat> naszego odczuwania szczęścia, tego, że się czujemy szczęśliwi w jakichś sytuacjach, w tym wypadku w kontekście naszych rozmów w małżeństwie, wynika z naszych świadomych decyzji, postaw, zachowań.
Mhm.
No te drugie 50, no to są jakieś tam czynniki zewnętrzne, na które niekoniecznie mamy wpływ, <clears throat> ale to, co możemy sami kształtować i dlatego też dzisiaj tutaj o tym rozmawiamy, to są nasze postawy, myśli, spojrzenie właśnie w kontekście optymizmu, patrzenia w przyszłość, myślenia o tym, że nasze małżeństwo jest fajne.
Mhm. Właśnie powiedziałeś to, co możemy sami kształtować.
Mhm.
Myślę, że optymizm również możemy sami kształtować. Nawet nie tylko myślę, nawet wiem. Świadomie też tego używałam, aby kształtować takie spojrzenie optymistyczne. Jak się tego uczyć?
Chyba byśmy znowu nawiązali do naszej jednej z wcześniejszych rozmów, do wdzięczności.
Mhm.
Do praktykowania wdzięczności. To znowu jest postawa, to znowu jest coś, czego możemy się uczyć, rozwijać i jakby wypracowywać w sobie taką umiejętność bycia wdzięcznymi za drobne, ale też i za duże rzeczy. I praktykowanie wdzięczności sprawia, że stajemy się bardziej optymistyczni.
Mhm.
Dostrzegamy więcej pozytywów w sytuacji, w której kiedyś ich nie widzieliśmy.
Mhm. Tak, i powtórzymy tą myśl, którą bardzo lubimy. Tu nie chodzi o to, żebyśmy zakładali różowe okulary, ale żebyśmy wzięli szkło powiększające i dostrzegli nawet te drobiazgi.
Tak, i dostrzegli nawet te drobiazgi.
I kiedy skupiamy się na nich, na tych właśnie pozytywnych, optymistycznych rzeczach, dobrych rzeczach, wzmacniających, one sprawiają, że nasze nastawienie, nasze spojrzenie na świat, nasza ocena tej rzeczywistości, sytuacji, w której jesteśmy, nie jest zakłamywana, ale widzimy te pozytywne, te mocne, te ważne rzeczy, które dzieją się w jakiejś sytuacji.
Mhm. Ważne i dobre.
Ważne i dobre.
Tak, bo <clears throat> jeżeli spojrzymy na relację małżeńską, to oczywiście, że dzieją się trudne rzeczy. Są konflikty, jakieś nieporozumienia, tak zwane konflikty nierozwiązywalne. To wszystko składa się na taki, nazwijmy to, koloryt relacji małżeńskiej, ale oprócz tych trudnych elementów są też pozytywne. I teraz właśnie to jest nasza decyzja, tak? Czy my będziemy koncentrować naszą uwagę tylko na tych negatywnych i jakby z tego też czerpać nasze samopoczucie. Ta żelazna zasada z psychologii, że tak jak myślisz, tak się czujesz. Czy będziemy też oprócz tego, że świadomie mierzymy się z jakimiś problemami, staramy się je rozwiązać,
Mhm. Mhm.
dostrzegamy to, co jest dobre i pozytywne w naszej relacji, bo takie elementy też są w każdym małżeństwie.
Mhm. Więc nie chodzi o zakłamywanie rzeczywistości, ale zwracanie uwagi, patrzenie, myślenie, projektowanie
Mhm.
do przodu, wyznaczanie też pewnych celów, ale to się uda. Damy radę. Też patrzymy w tył. Minęliśmy tyle i tyle sytuacji, było trudnych, poradziliśmy sobie. To dlaczego teraz nie damy rady? Też przez to przejdziemy.
Zwłaszcza, że taką często powtarzaną prawdą jest, że to, czego się obawiamy, okazuje się w niewielkim procencie, że się spełni.
Tak.
I nawet taka świadomość, okej, jest jakaś obawa, coś nad czymś koncentruję moją uwagę, prawdopodobnie to się nie spełni, a nawet jeżeli się spełni, to będzie to może w mniejszej skali, ale jest też dużo dobrych rzeczy, dużo dobrych zachowań, nawet takich zwykłych, prostych, codziennych naszych jakichś interakcji, które są dobre i pozytywne.
Mhm. Właśnie sztuka tego, abyśmy koncentrowali się, <clears throat> mieli zwróconą uwagę, mieli to szkło powiększające na to, co w naszej relacji jest dobre, co jest silne, co może nie jest idealne, co może u Kowalskich jest lepiej, a jeszcze tam u Nowaków, no to w ogóle już super i gdzie nam to, ale u nas jest dobrze, jest wystarczająco, coś mamy, to się udało, na to patrzymy, to nam pomaga, że my widzimy tak siebie, myślimy tak o sobie, to co mówiłeś, zaczynamy się tak czuć i zaczynamy tak postępować i iść w tym kierunku i to budować i to rozwijać.
Tak, bo gdyby tak z taką w cudzysłowie sondę przeprowadzić, zapytać, czy chcesz być szczęśliwy,
Szczęśliwe małżeństwo, czy chciałbyś mieć?
czy chcesz mieć szczęśliwe małżeństwo, no to chyba wyjątkowo byśmy usłyszeli, że ktoś by powiedział, chcę mieć nieszczęśliwe, niefajne, niedobre małżeństwo. Byłoby to dziwne nawet trochę. Więc deklaratywnie i w takim oczekiwaniu od życia szeroko rozumianego, każdy z nas chce być szczęśliwy. My jako małżonkowie chcemy być szczęśliwi w naszej relacji.
Chociaż teraz sobie myślę, jak nieraz tak posłucham ludzi w gabinecie, to myślę sobie, oni to na własne życzenie są w takim nieszczęściu.
W takiej trudnej sytuacji.
Bo dokładnie robią coś, co sprawia trudność. Nasz wcześniejszy odcinek o sprawczości.
Mhm.
To, co robią, ewidentnie nie przyniesie dobrych rezultatów. To, na czym skupiają swoją uwagę, jak pesymistycznie mówią o swojej relacji, o swoim współmałżonku, sami o sobie, to po prostu dokładają ciężarów, aby wpadać jeszcze głębiej.
Tak, i tutaj kłania się reguła konsekwencji i zaangażowania, którą opisał pan Robert Cialdini, mówiąca o tym, że jeżeli coś wypowiadamy, jakieś deklaracje, jakieś słowa, jakieś twierdzenia, to później chcemy być zgodni z tym, co wypowiedzieliśmy, w ślad za tym też się tak staramy zachowywać, żeby to było spójne. Chcemy siebie postrzegać jako osoby wiarygodne, jako osoby, które jeżeli coś mówią, to tak robią. No i właśnie to, co powiedziałaś o tych wypowiadanych słowach, że jeżeli, i też wspominaliśmy o tym w jednej z naszych poprzednich rozmów, jeżeli ja będę narzekał na moje małżeństwo, będę o tobie źle mówił, to prawdopodobnie przyjdzie jakiś taki moment, że zacznę też się tak czuć, no bo skoro tak mówię, że to małżeństwo jest do kitu, no to też tak powinienem się poczuć, też może jakieś zachowania będę na tej bazie miał. I w ten sposób powolutku, powolutku, ale niszczymy naszą relację. A to, do czego my chcemy zachęcić właśnie przy tym optymistycznym spojrzeniu, to jest to, żeby wypowiadać i korzystać z tej reguły pana Cialdiniego, wypowiadać dobre rzeczy, pozytywne na swój temat, bo w ślad za tym też będziemy się tak starali zachowywać. Kupię ci kwiaty, tak, zrobię coś przyjemnego i też tak będziemy się czuć, że to jest dobra relacja.
Zamiast kwiatów wymyj podłogę. W kuchni.
Dobrze.
<laughs>
<laughs> Dobrze.
Każdy ma te swoje języki. Nie, ja kwiaty bardzo lubię. Oczywiście.
No ale wiesz, no słowo się rzekło, tak? <laughs>
<laughs> Słowo ma moc. To, co wypowiadamy, coś stwarza. Czy to jest tak? Śmiejemy się w magiczny sposób, ale to coś robi. To powoduje, że idziemy w którymś kierunku, że myślimy. A jeżeli stajemy się silniejsi, bo myślimy, mówimy, robimy to, idziemy w tym kierunku, to nam to daje siłę na to, że rzeczywiście...
Tak, tutaj kojarzy mi się takie może trochę medyczne porównanie, ale stajemy się odporni. A jakby nasz taki system immunologiczny małżeński jest coraz silniejszy. Jeżeli my oboje potrafimy spojrzeć pozytywnie z tą lupą, ale może nawet i bez, dostrzegać dobre rzeczy w naszej relacji, świadomie je wykonywać, świadomie gdzieś, że tak powiem, pielęgnować rytuały, o których wspominaliśmy w innej rozmowie, tak? Staramy się to wszystko wykonywać, to jest krok po kroku budujemy bliską relację, w ślad za tym my jako małżeństwo stajemy się mocniejsi, bardziej odporni.
A więc tak, można powiedzieć, że pesymizm obniża naszą odporność na to, abyśmy byli silnym, szczęśliwym. Dzisiaj rozmawiamy, abyśmy byli szczęśliwym małżeństwem.
Tak, i oczywiście tutaj nie będziemy tego wątku gdzieś poszerzać, ale takie konteksty zagrożenia dla małżeństwa, tak, jakichś innych relacji, jakiegoś takiej, nie wiem, obojętności, byle jakości, dużo mniej będziemy podatni na takie sytuacje, jeżeli będziemy pielęgnować optymizm, dobre patrzenie, umiejętność wypowiadania i później bycie konsekwentnym w naszym postępowaniu, opowiadania dobrych słów o sobie, o naszej relacji, gdy opowiadamy o tym na zewnątrz, tak, jak prezentujemy innym nasze małżeństwo.
Mhm. Mhm. Mhm.
I znowu nie chodzi o to, żeby stwarzać jakąś fasadę i udawać, ale jeżeli doświadczam czegoś dobrego, to ja mogę powiedzieć, ja jestem szczęśliwy w moim małżeństwie.
Mhm. Mhm. Bardzo podoba mi się to, że tak rozumiane szczęście jest procesem i małżeństwo może się stawać bardziej szczęśliwe z roku na rok, z okresu na okres, że to jest ciągle rozwój. Rozwój w tym, że nie tylko a kiedyś to było, a kiedyś to człowiek miał więcej siły fizycznej czy możliwości, no był kiedyś tam zakochany i myślimy tylko tak o okresie tego, tym pierwszego etapu, tak, tego zauroczenia.
Już taki lekko pesymistyczny się nastrój wkrada, że to, co dobre, minęło, tak? Mhm.
I nieraz się tak spotykamy z takim myślą, a to już było, a teraz nie.
To już minęło.
Więc tak spojrzeć, to właściwie najlepsze wino na koniec.
Tak.
W bliskości, w głębi, w rozwoju relacji, w poznawaniu się i o tym mówimy, patrzymy. To nie jest tylko, że mówimy, ale głębiej. Jest taka postawa, powiedzielibyśmy, serca, nastawienia, umysłu, myślenia pozytywnie.
Mhm. Tak, i na przykład jeśli chodzi o optymizm szeroko rozumiany, to w takiej znakomitej książce Siła stresu przeczytaliśmy, że osoby jeszcze nie będące w tej jesieni życia, jeżeli mają pozytywne nastawienie i myślenie właśnie o tym, jak to będzie ich życie wyglądało na starość czy w tej jesieni życia, jeżeli mają pozytywne nastawienie, to znowu, jak tu nieraz mówimy, Amerykanie policzyli statystycznie i tak dalej, oczywiście
No fajnie, że liczą.
tak, statystyka ma swoje plusy i minusy, ale wyliczyli, że takie osoby żyją średnio o 7,6 roku dłużej.
No to co, magiczne zaklęcie?
I nie chodzi tylko o, że po prostu żyją, ale też żyją naprawdę w dobrym, lepszym stanie. Tak, no i pytasz, czy to magiczne zaklęcie? Nie, to oczywiście nie jest jakaś formuła, którą trzeba wypowiadać i ona sama zadziała. Po prostu te osoby są otwarte na przykład na regularne badania, na jakiś zdrowy tryb życia, na ruch.
Tak, one planują długie, długie życie.
O właśnie, planują długie życie i w ślad za tym postępują dzień po dniu
Lepszą dietę wybierają.
zgodnie z tym planem.
Tak, bo wiedzą, że może być bardzo, bardzo ciekawie i również szczęśliwie w dalszych latach.
No i tak jak my na przykład planujemy długie małżeńskie życie, to codziennie robimy rzeczy, które wzmacniają naszą relację.
Tak, mamy to w planach.
Jesteśmy coraz bliżej siebie, poznajemy siebie, uczymy się siebie,
Mhm. Po każdej kłótni jest nam bliżej.
uczymy się ufać.
Mhm.
Bo kto, jak nie ty, zna mnie najlepiej. Nie będzie.
Czasami myślę, że znam cię lepiej niż ty sam siebie. Ale to czasami.
To ci się tylko wydaje.
<laughs> Ciągle jeszcze jest dużo do odkrycia.
Tak.
Wróćmy, jak to wpływa na mózg. Mamy tu badania.
No oczywiście będziemy się powoływać na to, co wyczytaliśmy, ale bardzo, bardzo nas to dotyka, inspiruje i zachęca.
Tak, ale to jest bardzo inspirujące.
I ufamy, że ci, którzy nas oglądają, też się poczują tym zachęceni, ponieważ miłość w podeszłym wieku ma taki wpływ na mózg, że mamy niższy poziom kortyzolu, jesteśmy bardziej odporni na stres.
Mhm.
Kortyzol, czyli hormon stresu, występuje go mniej w naszym organizmie i właśnie no, znowu by się gdzieś tam to porównanie do tego systemu immunologicznego, tak, odporności.
Mhm.
No, jest to taki system naczyń połączonych, że jeżeli mamy dobre, pozytywne nastawienie, okazuje się, że jesteśmy też mniej podatni na stres, mniej się na nim koncentrujemy, a więcej gdzieś sięgamy właśnie na to, co dobre i pozytywne.
Mhm. No i kolejne badania, które mówią, jeżeli jesteśmy w mniejszym stresie, to i nasze ciało fizyczne, a więc różne choroby typowo somatyczne, też ich jest mniej albo przychodzi się lżej, łatwiej wraca się do zdrowia.
Pielęgnowanie takiej relacji, relacji miłości aktywuje ośrodek nagrody w naszym mózgu, czyli to, co sprawia, daje nam takiego kopa, taką frajdę, ten hormon, neuroprzekaźnik dopamina, tak, wydziela się w dużych ilościach <clears throat> i to jest niezależne od wieku, tak, to jest bardziej zależne od tego, jakim nastawieniem podchodzimy, jak myślimy o sobie, o naszej relacji i w ślad za tym dużo lepiej czujemy się.
Dopaminka.
Czasami mogą być to nawet takie stany euforyczne.
Zakochania. I kiedy jesteśmy zakochani, kiedy pielęgnujemy miłość, również wzrasta to wazopresyna i oksytocyna, ta, która wydziela się, no, hormon przywiązania, najwięcej miłości.
Zakochania, tak. I oksytocyna, tak. Przywiązania, miłości, tak.
To również się wydziela, to nie zanika.
I znowu to podkreślamy, to jest niezależne od naszego wieku. Tak? To jeżeli zależne jest od naszych działań, jeżeli świadomie pielęgnujemy, patrzymy optymistycznie i myślimy o swojej relacji, to właśnie te hormony się wydzielają niezależnie od naszego wieku. W ślad za tym też się dobrze czujemy, bo one mają taką, między innymi taką funkcję, że bardzo poprawiają nam nastrój.
No i też wzrastają i dobrze się trzymują funkcje poznawcze, a więc nasze myślenie, pamięć, kojarzenie, to również ma wpływ na to.
Tak, to się łączy też z neuroplastycznością mózgu, tu się trochę powymądrzamy, tak? Czyli taką właściwością teraz coraz bardziej odkrywaną i opisywaną ludzkiego mózgu, że mózg potrafi się jakby przekształcać, dostosowywać do pewnego sposobu myślenia, postępowania, który mamy i wytwarzają się nowe ścieżki neuronalne, tak?
Przebadaną.
Że jeżeli jesteśmy aktywni w takim praktykowaniu na przykład wdzięczności i praktykowaniu optymizmu, to też dużo łatwiej nam tak o tym myśleć i w ogóle to tak w zachowaniach naszych praktykować, więc tak tam sobie ugniatamy, czyli jak ktoś kształtujemy ten nasz mózg.
Nowe ścieżki wydeptujemy. Popatrz, jakie to jest piękne, jak ta miłość, o której już wiemy, jak bardzo jest potrzebna dziecku. Jak ten mózg się kształtuje, rozwija, kiedy dziecko jest otoczone miłością, a kiedy jej nie ma, co się dzieje. A tutaj coraz więcej badania pokazują, że człowiek potrzebuje miłości na każdym etapie. Nie, a ja już jestem dorosły, dojrzały, nie. A ja już jestem W podeszłym wieku nie. A tu się coraz więcej, nie tylko to, że chcielibyśmy, że wiemy o tym, ale okazuje się, że i badania, i nauka nam potwierdzają takie rzeczy.
Potwierdzają.
Że człowiek w relacji miłosnej potrzebuje być całe życie.
I tu bym powiedział, potwierdzają, że to nie jest magia, <laughs> tylko konkretne procesy psychofizyczne, biochemiczne zachodzące w naszym organizmie.
Ale miłość też jest magią.
Okej, taką poetycką, tak? <laughs>
No nie tylko.
No dobrze, to porozmawiamy o tej magii, a teraz tak już powoli kończąc, to myślę, że jeszcze warto zwrócić uwagę na marzenia, na tą sferę.
Mhm.
Czasami w naszym gabinecie, podczas rozmów z małżeństwami, czy też z indywidualnymi osobami, ale no tutaj dzisiaj mamy kontekst małżeństwa, pytamy małżeństwa, czy znają wzajemnie swoje marzenia, czy znają wzajemnie swoje pragnienia, czy rozmawiają w ogóle o tym. No i czasami się okazuje, że pada odpowiedź, ale my nie mamy marzeń. Zdziwienie.
Kiedyś tam marzyliśmy.
Kiedyś tam marzyłem, ale tam jedno może się spełniło, a te inne to wiadomo. I tutaj taki trochę pesymistyczny ton. I już dla nas to jest też taki, powiedziałbym, trochę diagnostyczny element, że nie ma pielęgnowania tego, co jest rozwojowe.
Mhm. Tak.
Bo oczywiście marzenia mogą być o czymś, co jest faktycznie nierealne. No chociaż Polak poleciał w kosmos, tak? Możemy powiedzieć, że możemy marzyć o tym, żeby polecieć w kosmos, ale chodzi o to, żeby mieć pragnienia, do których będziemy dążyć, które chcielibyśmy w większym lub mniejszym stopniu zaspokoić. I to jest bardzo takie pobudzające, ożywcze, prorozwojowe.
Mhm.
To mogą być też takie marzenia, że po prostu sprawimy sobie jakąś wielką frajdę wzajemnie, ale znajmy te marzenia, wiedzmy o nich.
Myślę, że już samą frajdą może być rozmowa o marzeniach. Poznawanie nawzajem swoich marzeń, ale też zastanowienie się, bo nieraz potrzebujemy, ale to o czym ja tak marzę? Nie zawsze od razu wiemy, a co jeszcze? Poszukanie tych marzeń u siebie, poznanie twoich marzeń i też rozmowa, a jakie my mamy marzenia?
O czym marzymy dla naszego małżeństwa, tak?
Dla naszego małżeństwa mogą być bardzo praktyczne, mogą być drobne, a może jeszcze coś byśmy chcieli. A co byśmy chcieli? A może to jest jechać, mieć wpływ, być jakimś, przeróżne obszary.
Zostawić jakieś dziedzictwo po sobie.
Nie tylko materialne.
Tak, nie tylko materialne. Tak, i sama rozmowa już nas jakby pobudza, uaktywnia, tak? Już.
I nas bardzo zbliża.
I to jest rozmowa o czymś bardzo przyjemnym, tak naprawdę.
Mhm. I optymistycznie patrzymy na te marzenia, a nie od razu, o nie, nie mamy takich zasobów finansowych, o nie, nie potrafimy tego. To się nie uda.
Dobrze, to my sobie po nagraniu sobie porozmawiamy o naszych marzeniach.
Pomarzymy?
Wam dziękujemy za uwagę i ufamy, że zainspirowaliśmy Was do tego pozytywnego, optymistycznego, nie zakłamującego rzeczywistość, ale takiego spojrzenia, które pozwala widzieć to, co jest dobre, a na pewno są dobre rzeczy w waszych relacjach, do wdzięczności za te rzeczy. W ślad za tym będziecie odczuwali więcej szczęścia w waszej relacji małżeńskiej, czego oczywiście wam życzymy i zapraszamy na naszą kolejną rozmowę z tego minicyklu 5 czynników szczęścia.
Dziękujemy. Do zobaczenia.
Dziękujemy.